Witajcie, kochani.
Pomidorek na śniadanie malinowy. Pokroiłam już jednego. Dodam cebulkę. Drugiego zapewne też pokroję i dodam cebulki. Troszkę skropię octem i posolę solą różową, czyli solą himalajską. Zaparzę kawusię mieloną. Niektórzy mówią, właściwie to większość mówi, kawa sypana. Każda kawa jest sypana. To jest kawa mielona, ziarnista mielona. O. I do tego kapturek. O. Odczekam chwilkę i dźwignia pójdzie w dół. I już mam gotową jajeczniczkę z dwóch jajek. A tego drugiego pomidorka dokroiłam połówkę, bo kupiłam ten po prawej pomidorek, to jest malinowy, a ten pomidorek też jest malinowy. Ten po prawej był droższy, bo on kosztował za kilogram 24,99, a ten 16,99 i chcę posmakować, czy jest różnica w smaku. No i kochani, dźwignia idzie w dół. Także wleję sobie kawę bez tych fusów, które zostają na dole. To co, zaczynamy. O, widzicie? O, gotowe.
I fusy zostały na dole. Dostawiamy kawusie, bułeczka z masełkiem i śniadanko gotowe do spożycia, do skonsumowania. <laughs> O, bułka kajzerka. Właśnie posmakuję tego pomidorka. Po 24,99 za kilogram. Pomidorek malinowy. Jaki delikatny. Nawet lekko słodki, powiedziałabym. No, smaczny. I teraz wezmę tego po lewej. Jest taki mięsisty, ale mniej słodki. No i minimalna różnica jednak jest. No i całe moje śniadanko dzisiejsze. A potem spacerek, być może na rowerek. A co byście powiedzieli na kanapeczkę, tak na szybkiego, z salcesonem i pomidorkiem i cebulką? I do popitki oczywiście przyjdzie herbatka z płynną cytrynką. O! I zrobimy psik, psik, psik. To taka lunchowa kanapeczka z herbatką. Kubeczek stoi na podstawce, które kupiłam podczas pobytu w Paryżu. Pokażę Wam więcej ich.
O, tutaj mamy, spacerując nad Sekwaną, wieża Eiffel. Tutaj Moulin Rouge. No, piękny jest Paryż. Naprawdę polecam, pojedźcie tam, kto nie był. Tam naprawdę można spędzić wspaniałe chwile, wspaniały czas. Jak wieża Eiffel zapala te światełka, ojejku, wieczorem, no po prostu coś pięknego. Spacerując tymi uliczkami, paryskimi uliczkami, myślę, że o każdej pogodzie jest po prostu piękny Paryż. Warto sobie zakupić rejsik po Sekwanie. No, to jest po prostu coś wspaniałego. Ja w Paryżu byłam 2 razy. Paryż przyciąga. Jest tam naprawdę, naprawdę pięknie. Naprawdę pięknie. Tak jak tutaj te podstawki widzicie, tam naprawdę tak jest. A na tym moście w ogóle wzdłuż Sekwany to stoją artyści, wystawiają swoje prace. No, to jest po prostu obłęd dla oczu. Obłęd dla oczu. Ludzie, turyści przyjeżdżają z całego świata i jest tam naprawdę kultura zachowana wśród przyjeżdżających, naprawdę coś po prostu pięknego. Naprawdę warto.
Wyszłam z domu. Ojejku, jakie te drzewo gołe. Wszystkie takie zazielenione, wręcz okwiecone. Wyszłam z domu, bo musiałam nadać przesyłkę. No i zobaczę, tutaj mam pod ręką taki najbliższy park i zobaczę, co tam się dzieje. Tutaj z daleka widać te wielkie drzewa. No bo jak jestem pod tymi drzewami, to nie widać tego tak aż bardzo. No i właśnie przypomniało mi się, jak któregoś dnia przeczytałam komentarz jednej pani odnośnie drzewa, że przy jej oknie rośnie ogromna lipa. I ona to drzewo i kocha, i nienawidzi. Ale ta lipa daje jej cień, zapach, ptaki się gnieżdżą Słyszy tam z tej lipy śpiew ptaków. No, że tam ptaki na tym drzewie gniazdują, ale z kolei nienawidzi jej za to, że tak brudzi jej szyby, okna. Jak pojawia się ten sok lipowy na oknach, no po prostu cały czas ma te okna brudne, ale na koniec napisała, że ona nie wyobraża sobie życia bez tej lipy. No, z miłości do nienawiści. No i właśnie tak ona skomentowała to swoje drzewo, lipę przy swoim oknie. I tak przypomniało mi się, jak ja byłam zła na klon, który rośnie przy moim oknie, który również daje cień i podczas wiatru silnego, wichur, deszczy też brudzi moje okno w pokoju. I jeszcze gdzieś tak 1,5 roku temu powiedziałam, że zrobię wszystko, żeby przyciąć te gałęzie, żeby po prostu, no nie wiem, uchronić te moje okna od takiego zabrudzenia. I wiecie co? Naszła mnie refleksja, bo jak przychodzi wiosna, lato i nawet jesień, to wtedy, kiedy patrzę przez to okno, mam zielono, mam kolorowo, widzę ptaki, które siadają na tych gałęziach i śpiewają. I tak pomyślałam sobie, jak ja mogłam być zła na to drzewo, że brudzi mi szyby. Zimową porą, nawet jak te gałęzie są puste, gołe, to też ptaki siadają. I powiedziałam sobie, że o nie, nie. W życiu nie darowałabym sobie, gdybym ja zrobiła coś temu drzewu, żeby ktoś przyjechał i obciął mi właśnie te gałęzie sprzed okna. Naprawdę nie darowałabym sobie tego i pokochałam to drzewo. I zobaczcie, jak ludzie czasami dochodzą do takiej refleksji i jeszcze całe szczęście, że nie po czasie, a przed czasem. No.
Przeszłam tu teraz z drugiej strony. O, tutaj pan łowi chyba ryby. No i jak można, słuchajcie, ucinać gałęzie drzew, bo ktoś sobie chce po prostu ułatwić życie, żeby nie mył za często okien. No naprawdę, nie darowałabym sobie tego. Spójrzcie, kaczucha sobie siedzi. Nie bój się. Nie bój się, kaczuszko, nie bój się. No. Środowisko, kochani, trzeba chronić i my musimy o to dbać. Zieleń jest zdrowa dla oczu. Kiedy bolą ciebie oczy, patrz tam, gdzie jest zielono, a na pewno ta zieleń ukoi twoje zmęczone oczy. O, pan zaraz zarzuci wędkę. O, ciach. A ja sobie tutaj klapnę na tej ławeczce na chwilę. A tam, gdzie te samochody jeżdżą, no to kawaloncik i już jestem w domu. Już będę w domu. Ja tutaj w zasięgu ręki mam raz, dwa, trzy parki. Trzy bardzo ładne parki. No, spójrzcie, jak tu jest pięknie. Spójrzcie, jak tu jest pięknie. To jest miesiąc maj. Ojejku. Przyleciała wrona. <laughs> Coś pięknego prosto. Coś po prostu pięknego. O. No. Taką mamy piękną naturę.
Co, wroneczko? A może to ty jesteś, co rzuciłam ziarenka, co? Nie mam już ziarenek. <laughs> No, ptaki nas obserwują. Z drzew, siedząc na drzewach, obserwują nas. Nawet wtedy, kiedy przychodzimy w miejsca, myślą, że mamy coś do jedzenia, no ale teraz to one mają. Dziobią sobie z ziemi zawsze coś, czy nawet tą roślinność. Głodne nie są. <laughs> Ten dzióbek. <laughs> No i co, wronko? No chodź, podejdź tutaj do mnie. Podejdź do mnie, no. One są już i tak, i tak w miarę oswojone. No, kiedyś ptaki się bardziej bały. A tutaj właśnie ten stawik, to mają coś robić tutaj, modernizować jakoś. Ostatnio czytałam z miesiąc temu. Także tutaj będzie jeszcze ładniej, bardziej zadbanie będzie. Będzie bardziej zadbane. No. No i tak przeszłam się po tym parku i będę wracać do domu. Do domu. Słoneczko świeci. Ach, z tą pogodą są takie skoki temperatury, że było już 19 stopni, słońce pełne, było też i 21 stopni, a dzisiaj jest na przykład 13. I cały czas jest zmiana tej pogody. No już 50 krajów zasiewa chmury, zmienia klimat, 50 krajów, a w tym dołączyła Arabia Saudyjska. Także oszukują nas ze wszystkim nas oszukują, słuchajcie. A z tą zmianą klimatu to jest ściema. Nie ma żadnej zmiany klimatu, to ludzie po prostu robią. Ci, którzy mogą sobie na to pozwolić, w grę wchodzą oczywiście wielkie pieniądze. No i tak to po prostu, no tak jak mówią, świat się kończy. No a dlaczego? No bo ludzie są niedobrzy. Ludzie po prostu za tymi pieniędzmi gonią cały czas, obławiają się kasą.
Że aż normalnie nie chce się mówić o tym. I dlatego jest tak wszystko sfałszowane. Ja już po prostu nie ufam niczemu. Jakiekolwiek wiadomości są, załóżmy, że coś tam się dzieje, to ja już wiem, że to jest jakaś manipulacja. No i to wszystko. Życzę Wam wszystkim zdrowia, słuchajcie. Jak najmniej stresu. Cieszcie się ze słońca, kiedy świeci. Wychodźcie sobie na spacer. Zaczerpnijcie świeżego powietrza. No i do usłyszenia. A ja idę szybciutko do domu robić jakiś obiadek. Pa, pa. Woda mi się gotuje na herbatkę, a tu jest mój taki mini warzywniaczek. A tutaj ten kwiatostan został przyniesiony ze spaceru w parku. No, leżał oczywiście na ziemi, podniosłam i mam co? Mam dekorację. No proszę. I ogórek też dołączył. No. I to na razie wszystko. Witajcie, kochani, ponownie.
Witajcie, kochani.
Spójrzcie na te fotki. Te zjawiskowe zorze polarne były nad naszą Polską wczoraj i dzisiaj. To internauci wrzucili do internetu, żeby podzielić się takimi pięknymi wiadomościami. Spójrzcie, jakie zjawiskowe. Czyli 10 i 11 maja 2024 roku. Podałam tą datę dla upamiętnienia. No coś pięknego. Prawda?